Jak masz na imię? Michał, chodź Michał. Weźmiemy Michała. Michał! Czy ty jesteś żonaty? Patrzcie, jaki zadowolony. <laughs> Żółw. Super. E, jeszcze nie. Michał! Czyli twojej żony tu nie ma. Dobra. Więc wystaw prawy pa- palec wskazującej ręki. Skąd wiedziałeś, że to ten? <laughs> Nie, nie, nie. I teraz wybierz sobie asystentkę do pomocy. Nie, nie może być asystent. Nie, śmiało. No wybierz asystentkę. Nie lubisz wybierać, to ja wybiorę. Uwaga. Uwaga. Jak masz na imię? Patrycja, chodź Patrycja. Tak, tak, tak. Patrycja, stań tutaj koło Michała. Tak. Michał, możesz pocałować pannę młodą. Ale nie musisz, nie, nie, nie. Spokojnie. Mam dla was niespodziankę. E, oto niespodzianka. Co jest w worku? Nie, nie, gwoździe. Nie, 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 nie. Już pokazuję. W worku są kajdanki. Teraz Michał oraz Patrycja uwiężą mnie w tych kajdankach. I zobaczymy, co dalej. <laughs> Spróbuję uciec, wiecie. Patrycja, sprawdź, czy jest coś w worku. Michał, sprawdź, czy kajdanki są solidne. Złap z jednej strony, ja złapię z drugiej i mocno pociągnij. Mocno, mocno. Dobra, solidne? Obejrzyj z każdej strony, czy nic się nie otwiera. Upewnij się. Możesz spróbować przegryźć. Nie, nic nie ma. Dobra. No to otwórz. To jest spab. Tu spawacz zaspawał. Teraz ja stanę w środku. Patrycja, stań sobie tutaj. Dobra? I uwaga. No bo siedzisz z tyłu, więc nic nie widać. Y, tu mamy kłódeczkę numer jeden dla ciebie. Tutaj mamy, Patrycja, kłódeczkę numer dwa dla ciebie. I musicie mnie teraz uwięzić. No już ci mówię. Musisz, Michał, lewą moją rękę uwięzić w łańcuchu. Tak, właśnie tak. Zatrzaśnij kłódkę bardzo mocno. Jeszcze nigdy mi się to nie udało, ale <laughs> wiecie, warto spróbować. No, uwięziłeś? Dobra. Super. Teraz, Patrycja, twoja kolej, musisz uwięzić moją prawą rękę. Przełóż kłódkę przez dwa łańcuchy. No wiem, że nie ma, o to chodzi. I już za chwilę będziecie świadkami czegoś niesamowitego. Czyli mojego płaczu. Jak się nie uda. Dobra. Ej, ale ja żartowałem z tym uwięzieniem. Wy tak naprawdę? Oni tak naprawdę. Kurczę, jak masz na imię? Julka, sprawdź, czy jestem dobrze uwięziony, czy nie wyjmę rąk. Dobra, mocno, mocno, w lewo, w prawo, poczekaj, mocno. Dobra, dobra, o, dobra. Jakby pan mógł sprawdzić, czy jestem dobrze uwięziony, czy nie wyjmę rąk. Mocno. Proszę spróbować, w lewo, w prawo, mocno. Naprawdę mocno, poważnie. Czy nic się nie... Dobra. Tu jest worek.
Michał, trzymaj woreczek z jednej strony, Patrycja z drugiej strony, jednym paluszkiem, dobra? <laughs> I uwaga. Chowam ręce do worka. I drodzy Państwo, nim doliczę do trzech, uwolnię się z tych oto metalowych kajdanów, dobra? Julka, jakbyś mogła sprawdzić, czy nie wyjmę rąk, dobrze? Mocno sprawdź, mocno. A, dobra, wystarczy, dobra, dobra, dobra. Jakby mógł pan sprawdzić, czy nie wyjmę rąk jeszcze raz, proszę zweryfikować, dobra? Proszę sprawdzić. Dobra, wystarczy, no proszę sprawdzić, czy nie wyjmę rąk, dobra. Auć, dobra, wystarczy. Uwaga! Tak jak obiecałem, jednym paluszkiem, jednym paluszkiem, trochę wyżej, dobra? Nie, co ty. Chowam ręce do worka, tylko jak prosiłem, worek musi być trochę wyżej, dobra? Bo inaczej nie uwolnię się z kajdanów. Uwaga, już za chwilę to zrobię. Julka, sprawdź, czy nie wyjmę rąk, dobra? Mocno sprawdź, mocno. Auć, dobra, wystarczy, dobra, wystarczy. Uwaga! Chowam ręce do worka. I wszyscy razem liczymy do trzech. Raz, dwa, trzy. Brawa dla